Po trudnych sytuacjach w serialu kryminalnym Fala Zbrodni zapraszamy Was na nieco lżejszy klimat. Rodzina Szpotańskich. Serial obyczajowy. Codziennie o godzinie 18 tylko w telewizji Shine.
Czy pozytywnego nastawienia można się nauczyć? Czy się z nim rodzimy? Kiedy się uśmiechamy, świat uśmiecha się do nas. Jest wiele sposobów na to, by wywołać uśmiech. Nutella. 60 lat uśmiechu.
Milka Max. Delektuj się maksymalnym smakiem w każdej kostce.
Teraz w Media Expert smartwatche Huawei Watch 4 Pro nawet 200 zł taniej, a do tego 20 rat 0%.
Jak życie daje znaki, to Allegro Smart Week. Tygodniowy festiwal cenowych okazji do minus 50% już trwa. Codziennie poluj na tysiące produktów ze zniżkami. Aktywuj Allegro Smart za darmo w promocji i odbierz 8 darmowych dostaw do końca roku. Jak tak, to Allegro.
W tym ważnym dla Ciebie dniu powiedz Raffaello. Migdał zatopiony w kremowym nadzieniu, otoczony wiórkami kokosa. Raffaello. Więcej niż 1000 słów.
Tak, to był maj 2004. Weszliśmy do Unii Europejskiej.
10% taniej z aplikacją lub kartą seniora. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy. Niespodziewany ból przerywa wasze wspólne chwile? Weź kapsułkę Nurofen Express Forte z płynną substancją, która uwalnia się już po minucie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Do mojego gabinetu przychodzi wiele osób, które skarżą się na włókniaki. Zazwyczaj pojawiają się one na szyi, pod biustem czy pod pachami. Nie stanowią zagrożenia, ale mogą być drażniące i kosmetycznie wstydliwe. Na szczęście w leczeniu pomoże FibroControl. Dzięki FibroControl możemy samodzielnie i bezboleśnie pozbyć się włókniaków. A efekt zobaczymy już po 6 dniach.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
W czym pomagają nam oszczędności? Pomagają zwolnić tempo i po prostu mieć spokojną głowę. A w czym pomaga nam Santander? W oszczędzaniu. Zyskaj 6% w skali roku z kontem multioszczędnościowym. Santander Bank Polska.
Savoir vivre przy jedzeniu.
Ej, czegoś tu brakuje.
Sztućców, rzecz jasna.
Zjemy palcami.
Z pudliszkami.
Ketchup wymaga sosierki, względnie kokilki.
My ketchupimy bezpośrednio.
Pudliszki. Smaczne i kropka.